K jak krytyczny. Ale czy krytyczny to krytyczny, bo wszystko krytykuje? Cześć, witaj. Ostatni odcinek z serii Cztery typy osobowości. Dzisiejszym tematem jest osoba K jak krytyczna. Zadałem pytanie, czy to jest osoba, która będzie nam wszystko krytykowała? No właśnie nie. Jest to osoba bardzo dyplomatyczna, która bardzo solidnie i dokładnie rozważa wszystkie plusy i minusy, argumenty za i argumenty przeciw. Ona oczekuje od środowiska jas-, jasno określonych oczekiwań. To jest osoba, która bardzo lubi analizować, tak zwany Excel, plusy, minusy, tabelki, czy się zgadza, plusy. To jest to, w czym ta osoba czuje się najlepiej. Ona też ceni sobie współpracę, ale ceni sobie współpracę z osobami, które mają bardzo wysokie kwalifikacje, bardzo wysokie standardy, e, wdrożone I S O w firmach. E, na poprzednich też odcinkach mówiłem o tej windzie. No właśnie, jak się osoba K krytyczna zachowa w windzie. Pamiętacie? Grupka stoi osób, czekają na windę, podchodzi kolejna, D, szybko wciśnie piętnaście razy ten guzik. Inicjatywna, jak już winda zjedzie, to jeszcze włoży stopę, zobaczy, czy przypadkiem komuś nie trzeba pomóc, nie zrobić miejsca. Osoba stała, to jeżeli ta winda nie będzie przyjeżdżała na odpowiedni czas, to ona powie, zostawiam tą windę i pójdzie schodami, tylko żeby się nie spóźnić na bardzo ważne spotkanie. Jak zachowa się osoba K krytyczna? No właśnie, kiedy się drzwi otworzą, wszyscy już wejdą i nagle zaświeci się alarm, że jest kogoś za dużo. To to jest pierwsza osoba, która Wam powie, o, o, słuchajcie, tutaj jest kogoś za dużo, my musimy kogoś wyprosić, ponieważ dźwig dopuszcza sześćset pięćdziesiąt kilogramów, a jest przeciążenie, więc ktoś z Was wychodzi. Jeżeli nikt się nie znajdzie chętny na wyjście z tej windy, to najczęściej to jest ta osoba, która z tej windy wyjdzie, krytyczna. I to, e, charakteryzuje te osoby. Poznałeś właśnie cztery typy osobowości. Dominant, inicjatywny, stały i krytyczny. Jaką Ty jesteś osobą? Wiesz, jak to sprawdzić? No właśnie, jest dużo testów w internecie. Możecie sobie wpisać, sprawdzić test osobowości, disc, persolog. Będziecie mogli zobaczyć. Tylko pamiętajcie, odpowiadajcie na to pytanie nie tak, jak być powinno, albo jakby Wam się wydawało, że ktoś mógłby to odczytać, tylko znajdźcie sobie chwilę wolnego czasu, naprawdę pół godziny, włączcie telefony, wyciszcie się, dobrze czytajcie pytania i odpowiedzcie tak, jak czujecie. Dzięki temu będziecie wiedzieli, jakim typem osobowości Wy jesteście, na jakie bodźce Wy reagujecie. Zobaczycie też, na jakie bodźce reagują właśnie inne osoby. Bo tak jak Wam powiedziałem, jesteście handlowcami, jesteście rekinami networkingu, idziecie na spotkania, chcecie dostać jak najwięcej kontaktów, a nagle się okazuje, że ktoś się zaczyna bawić podczas spotkania wizytówką, zaczyna coś rysować, zaczyna coś nerwowo sprawdzać na telefonie. Pytanie dlaczego? Czy coś zrobiliście nie halo? Czy mówicie coś, co go zupełnie nie interesuje? To są cztery typy osobowości. Jeżeli nie trafiacie w jego osobowość, to Nie, możecie dopiąć biznes, jak najbardziej, ale lepszy sukces odniesiecie, wiedząc, kto jest po drugiej stronie. I wtedy, tak jak pojedziecie z Waszą ofertą do prezesa dużej firmy i on Wam powie, proszę to złożyć w sekretariacie, odpowiemy na, za dwa tygodnie na Państwa potrzebę, a pojedziecie za dwie godziny do innego prezesa konkurencyjnej firmy i on powie, tak, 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 jasne, my to już bierzemy. To nie Wy coś zrobiliście źle, bo Wy tą samą, no nie chcę powiedzieć utartą ścieżkę, ale wypracowany model sprzedaży macie i prezentowaliście go na pierwszym, na, na drugim spotkaniu. Ale właśnie was, wasz odbiorca mógł być innym typem. Mógł być D, mógł być I, mógł być E, mógł być C. I wy mówiliście jednym ciągiem. A może do nich trzeba mówić zupełnie inaczej. I to Wam zwiększy sprzedaż, a przede wszystkim poprawi komunikację w zespole. Zapraszam do zrobienia disku, abyś Ty wiedział, jakim typem osobowości jesteś. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Networking na najwyższym poziomie. Daj subskrypcję.